Siemano, widzowie, dzisiaj robimy unboxing karty Stumble Guys. Więc zapraszam do oglądania. No. Tak, tutaj mam pierwszą paczuszkę, to wam zwalę, żeby się nie myliło. To tak wygląda ta pierwsza, więc otwieramy ją. Ciach. No i tak. No i sprawdzamy, jakie są w środku karty. Ogólnie pierwszy raz w życiu mam karty ze Stumble Guys. Więc może być ciekawie. Ogólnie. Tylko ta paczuszka się nie chce otworzyć. Dobra, jest git. Otwieramy tą paczuszkę. Więc tak wygląda tył kart. Pierwszy skin. Chyba git. Ja to sobie będę kładł na ziemię odkładał. Kolejny skin. Też fajny. Zobaczymy co. Aha, te energie znaczą to. Kolejny. Kolejny. A tutaj taki nubek z dinozaurem. Tutaj takie coś. Ładne. I tutaj takie coś. Więc mi się wydaje, że git. Mi się wydaje, że gites. Dobra. Teraz druga paczuszka, która wygląda tak. Przecinamy ją. Mam nadzieję, że stąd pójdzie lepiej. Też żeby nie przeciąć karny. Okej. Poszło dobrze. Tył wygląda tak samo. O, król jakiś. To dobrze się składa jak król. Takie coś. I tak, o, taki skinek. Good. Nawet good. I pod koniec wam pokażę wszystkie skinki, nie? Tak były tam zdjęcia, więc gites. Taki skinek. Taki skinek. I nasz ten, Pinokio. A teraz czekajcie, ja trzymam na chwilę nagrywanie, bo się muszę załatwić XD. Widzowie, sorry, że ja to robię tak szybko, ale ja wam pod koniec filmiku wszystkie karty pokażę. Więc no. Więc tak i tak je będziecie widzieć. Dobra, kolejna paczka. Trochę nam się brzydko otworzyła, ale trudno. Cyk. Pierwsza karta. Bambiczek po prostu. Po prostu bambiczek. Druga karta to farmer. Trzecia to... Aha, ten taki zwykły to jest chyba? O, to jest ten. Messi z tym, z jakimś milionerem. Król. Podwodny z księżniczką. O, robocik, on mi się podoba. Farmer z milionerem. O, i tutaj już ten zwyczajny. <clears throat> Dobra, lecimy z kolejną paczką, która się prezentuje tak.
Żebym ja rozróżnił. Kosmita. Mikas. O! To jest git. To jest to samo, co wtedy było. No może nie to samo. Tutaj mam takiego bossa. Tutaj tego, co podróżuje po ten taki, Jezu, statkowiak. No taki statkowiak jeden, nie? Taki jeden statkowiak. Dobra, ostatnia paczuszka. Super bohater. Odpakowujemy. Ciach. Ciach. Mach. Dobra, ten taki milioner. Ten podróżnik, <laughs> Jezu, jak on się nazywał? Ten, co kieruje statkiem, zapomniałem tak teraz na szybko. Pirat to jest. A tamten był przecież też do sterowania statkiem. Do dwój piratów. Dinozaur z bambiczkiem. O! Ej, dobra, to jest akurat fajnie wygląda ta karta. To on też jest słodki. O, to mieliśmy. To nie wiem, czy mieliśmy. No. To na tyle w tych kartach. No, git nawet jak ja myślę, że git, tak szczerze. Dobra, to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Ja wam zaraz pokażę te karty. Elo, cześć.